Oczywенно, że zniażcia cenzury pełna niezależni z Polski sprzyjała wywczeniu tych pytań, jakie do 89 roku nie mogły wywchatać się. Prote, warto także zkażat, że zaraz do dodziała z kilkoma negatywnymijawyściami, jakie poznaczuje się na i na temy II Rzeczypospolitej i na przesunięciu tej temy w ukraińsko-polskim dialogu, e, To znaczy, jedna to, można powiedzieć, tabloidyzacja historii. Taki termin stanie bardzo mocno przesunięty w publicznym przestrzeni, w debatach znawców, to że e, jakby, nie tylko historycy, ale także publicysty, którzy zajmują się innymi pytaniami, poznaczyć, że tema historii stała odnoju z tematów w mass media, w socymереżach, to nie usze tradycyjnie mamy do czynienia z naukowymi mhm. opracowaniami, akademickimi, polemikami i tak dalej. Demokratyzacja, by się można powiedzieć? Tak, można tak wskazać, że mamy pełną demokratyzację. Pro e, te ślid że ten faktor ma je także i negatywy. Tobto, win sprzyja zproszczeniu, win sprzyja obmierzeniu koła temi, jaki wyswietlują się, e, i sposób podaży jest zupełnie inny niż ceprynia to u profesjonalnych historyków.